Wykasowałem wszystkie nasze filmy. No tak, niestety nie jest to clickbait, choćbym bardzo chciał, tak się stało, wykasowałem wszystkie nasze filmy. Powiem wam, co się stało. Mam takich dysków sześć czy siedem. I robię backupy zawsze wszystkiego, nie? Ale ostatnio przez podróżowanie, przez to, że nie było czasu, e, główny dysk, na którym pracuję, em, dysk S S D, jest podłączony zawsze do komputera, na nim wszystko się dzieje, nie miałem czasu, kiedy go zbackupować. Chciałem to zrobić, e, dwa tygodnie temu, ale niestety okazało się, że jeden z tych dysków, na którym był ostatni backup, coś przestał działać. Raz zaskoczył, raz nie zaskoczył, nie do końca chciał się podłączać do, e, komputera i stwierdziłem, że go wymienię, bo nie ma sensu pakować danych na dysk, który nie wiadomo, czy zaraz nie padnie. Więc kupiłem nowy. No i miałem już przekładać te dane z tego dysku, na którym były wszystkie nasze ostatnie filmy od lutego, słuchajcie, tego roku. Już miałem kopiować na ten nowy dysk, ale mówię, a najpierw jeszcze skopiuję ten dysk, na którym był ostatni backup, też na ten nowy i wtedy dołożę jeszcze to, które jest na tym dysku, na którym pracuję, czyli dane, które nie były jeszcze zbackupowane, nie miały jeszcze żadnego, żadnej kopii zapasowej, tak to się ładnie nazywa. I tak też zrobiłem. Przegrałem z ostatniej kopii zapasowej, która nie do końca działała, zrobiłem kopię, więc to mam, ale tak jak powiedziałem, kończy się to w lutym tego roku. Stwierdziłem, że dysk, który tak nie do końca działał, sformatuję go. Bo mówię, może jakiś jest zły system plików czy coś, no trudno powiedzieć, co tam się z nim działo, lepiej sformatować. No. I odłączyłem, e, odłączyłem któryś z tych dysków, na którym był backup już, backup z backupu no, zrobiony. sto razy będę używał słowa backup w tym wideo. Odłączyłem go z tą nową kopią i został mi podłączony dysk jeden, e, na którym pracuję. To nie jest żaden z tych dysków akurat, bo tamten jest, zaraz wam powiem gdzie. Jeden z tych dysków, na którym pracuję, i drugi dysk, który miał być do formatowania. Bez większego namysłu kliknąłem format. Jak się sformatowało, kliknąłem jeszcze raz format dla pewności, żeby było dobrze sformatowane i żeby już nie było na nim plików. I jak kliknąłem drugi raz format, to się okazało, że mówię, o, o, kliknąłem nie na ten dysk, co trzeba. Więc szybko go odłączyłem w panice, po prostu wyrwałem kabel z komputera, ale już było i tak za późno, bo to dysk S S D i mimo to, że ma cztery terabajty, to formatuje się dosłownie w ułamek sekundy, więc nie zdążyłem już nic zrobić. Panika oczywiście ogarnęła, zacząłem ściągać jakieś programy do odtwarzania danych i niestety nic się nie udało. Mam znajomego, który ma dużą firmę I T. Myślałem, może u niego coś się da zrobić. Skanował to kilkoma programami całą noc i niestety nic a nic się nie udało. Więc wszystkie nasze vlogi od lutego, łącznie z tymi, które jeszcze nie były opublikowane, poszły pff, Nie ma już ich. Próbuję w tej chwili jeszcze odzyskać jakiekolwiek dane z karty pamięci, bo tam mówię, może chociaż ostatniego vloga udałoby się odzyskać, ale jak na razie przeskanowało się pół karty i nic nie ma, więc jest też marne szanse. A więc będzie cisza przez tydzień lub dwa. To wideo, które teraz nagrywam, jest sobota, więc jutro je zobaczycie w niedzielę. W tygodniu jedziemy do Polski na ponad dwa tygodnie, więc tam coś będziemy nagrywać. Ale zanim wrócimy, w Polsce nie będę tego obrabiał, bo nie biorę komputera, biorę tylko iPada ze sobą, a na iPadzie się bardzo źle obrabia filmy, więc e, będzie dwa tygodnie przerwy. Przykro mi bardzo. Za to następne, chyba że jeszcze jakimś cudem uda się odzyskać dane z karty pamięci z aparatu, no to może coś z tego będzie, ale chyba zapisywałem już tam kilka razy po tym, więc, więc jest marna szansa, żeby coś się z tego odzyskało. Także to takie nasze wideo i do zobaczenia za dwa tygodnie chyba. Jakbyście bardzo chcieli się z nami spotkać, to będziemy troszkę w Poznaniu, troszkę we Wrocławiu, troszkę w Karpaczu przez następne kilka dni, więc piszcie do nas i bardzo chętnie się z kimś spotkamy, zwłaszcza w Karpaczu. Będziemy tam dość krótko, ale, ale no fajnie by było się z kimś spotkać, napić się kawki, piwka albo coś takiego. Także no przykro, przykro nam, słuchajcie, jest bardziej przykro niż wam, bo poza naszymi filmami straciłem też zdjęcia klientów, które robiłem sesję. Na szczęście większość z tych zdjęć klienci już dostali lub jeszcze właśnie ostatnia sesja, której klient nie dostał, była na karcie pamięci, więc kosztowało mnie tylko podwójną pracę w obrabianiu jej, ale klienci wszystkie zdjęcia dostali. Ale ja nie mam kopii, więc będę musiał do tych klientów może dzwonić, pisać, czy mogą mi wysłać kopię zdjęć, które ja ich wysłałem, bo z serwera już je pokasowałem wcześniej i już nic nie było. Jakieś dokumenty na szczęście są w chmurze, więc to nie jest jakiś tam problem. Problem jest z naszymi wideami, jeszcze efektami, których używamy, bo większość też poszła, bo to był taki dysk, który, z którego pracowałem, mówię. Nie trzymam plików na komputerze, wszystkie pliki, które były na co dzień używane, były na tym dysku zewnętrznym. To także taki update dla was, nie? Zdarza się po prostu życie. Każdemu się może zdarzyć, zwłaszcza że mm, szkoda gadać. Mam z sześć siedem dysków zewnętrznych i akurat nie zdążyłem zrobić backupu tego jednego. No, do zobaczenia za tydzień. Życzę nam miłej podróży. Wam życzę też fajnych kilku dni i mam nadzieję, że do zobaczenia szybko. Pa!